Era wodnika, superfala z centrum galaktyki spływa na Ziemię. Kochani, superfala Lwiej Bramy, która w tej chwili zalewa Ziemię, postawiła wielu ludzi pomiędzy młotem a kowadłem. Z jednej strony potężne energie kwantowe z jądra drogi mlecznej zmuszają nas do aktywnego podnoszenia swoich wibracji. Z drugiej strony trójwymiarowy Matrix, tak jak dawniej, trzyma wielu ludzi w swoich rękach. Wszyscy jesteśmy teraz egzaminowani pod kątem naszych samolubnych wad, takich jak nienawiść, chciwość, zachłanność, strach, złość i tym podobne. Całe spektrum naszych najciemniejszych emocji i myśli. Ale wielu nadal żyje z zamkniętymi oczami, nie chcąc zobaczyć, co się dzieje wokół, lub nie są w stanie zerwać zasłony z oczu. Reakcja strachu jest naszym głównym wrogiem. Możemy ją zamienić w naszego sprzymierzeńca i pomocnika, jeśli odważymy się z bliska spojrzeć w głąb siebie. W naszej mocy jest wyrwanie się z martwego uścisku Matrixa, który trzyma nas za gardło w przenośni i dosłownie. To właśnie poprzez czakrę gardła wyrażamy to, co on wkłada do naszej świadomości i duszy, poprzez posłuszne media. Zadaniem każdego z nas jako części ludzkości jest uświadomienie sobie, kim jesteśmy, zrozumienie naszych błędów, zaakceptowanie ich, przebaczenie sobie i innym oraz kochanie siebie i wszystkich wokół, bo jesteśmy jednością. Ale z innego, dużo szerszego punktu widzenia możemy w dowolnym momencie zrzucić obrożę trójwymiarowej matrycy i przestać promieniować negatywnie, programując swoją przyszłość na to, czego nie chcemy. Wcielamy się tu na Ziemi, aby otrzymać lekcje, których potrzebujemy się nauczyć i zdać sobie z nich sprawę. W przeciwnym razie będą się one powtarzać wciąż od nowa. Początkowe warunki stają się coraz trudniejsze, a lekcje przynoszą coraz więcej bólu i cierpienia, dopóki nie będziemy ich w pełni świadomi. Teraz każdy staje przed wyborem albo zaakceptować i podziękować za przyswojone lekcje i zacząć żyć oraz promieniować w nowy sposób, albo nie wyciągać wniosków i pozostawić wszystko przypadkowi.
Historia Ziemi i poprzednich czterech ras pokazuje, co się dzieje, kiedy ludzkość dokonuje niewłaściwych, kluczowych ustaleń i ignoruje lekcje, brutalnie łamiąc prawa źródła. Dziś powtarzają się te same wydarzenia i niezbędne jest ich prawidłowe zrozumienie oraz zrozumienie dlaczego. Spirala czasu stała się podobna do maksymalnie ściśniętej sprężyny. To jak i w którym kierunku się ona rozpręży, zależy tylko od nas w wyniku egzaminów, które obecnie zdaje każdy z nas i ludzkość jako całość. Z niewidzialnej płaszczyzny wyraźnie widać, w jakim stanie jest nasza dusza, duch i ciało, na ile jesteśmy zrównoważeni i na ile gotowi do transformacji oraz przejścia. Jeśli człowiekiem rządzi ciało, to wtedy życie jest poświęcone tylko temu, aby zaspokoić tylko jego pragnienia. Tak działa trójwymiarowy matrix, tworząc zniekształcenia i niszcząc harmonię oraz równowagę wszystkich naszych części ducha, duszy i ciała. Tak nasza piąta rasa ludzkości była zarządzana przez tysiąclecia. Możemy bardzo łatwo wyjść z tego kręgu samsary. Wystarczy zadać sobie pytania, czy działania, które planujemy, przyniosą użytek naszemu, po pierwsze duchowi, po drugie naszej duszy i po trzecie naszemu ciału. Jeśli we wszystkich trzech przypadkach odpowiedzieliśmy twierdząco, to jesteśmy wolni i nic nam nie przeszkadza w wyrwaniu się z uścisku niskich częstotliwości trójwymiarowego Matrixa. Nawet te duchy i dusze, które spadają na dno, mogą powstać, odbijając się od samego dna. Wszystko, czego one w tym celu potrzebują, to stać się świadome, obudzić się, stosując miłość i wdzięczność zamiast strachu. W ten właśnie sposób duża część ludzkości się obecnie budzi z martwego snu i zrzuca wszystkie kody zapomnienia. Każdy z nas powinien wyrazić wdzięczność źródłu, wszechświatowi i ciemnej stronie za wszystkie lekcje, które otrzymaliśmy i przyswoiliśmy sobie. Konieczne jest ich zaakceptowanie, uświadomienie sobie i wyciągnięcie właściwych wniosków. To zmieni nasze myśli i emocje, a choroby generowane przez psychosomatykę znikną. A wtedy będziemy mogli łatwo zwiększyć nasze wibracje, aby wejść w nową rzeczywistość, którą teraz przynosi nam superfala z centrum galaktyki. Błogosławieństw wam wszystkim.